You remind me.
Witam was w kolejnym odcinku z Ligi Legend. Dzisiaj zagramy sobie w brązie pięć znowu. Wiem, że lubicie te gry brązu. Mi się też spodoba. Jak ktoś nie widział Rakana, to proszę pauza i się obejrzeć Rakana. Ostatni odcinek z brązu, bo to było po prostu piękne, co tam się działo.
A man without a weapon ain't worth listening
Ta gra była tak piękna. I tam śmiech był, i skill, i pro logopeda. Troszkę nawet było tiltu, ale gra była po prostu... A dzisiaj Kled, dajemy mu drugą szansę. Był kiedyś odcinek z Kleda, jak ktoś nie widział, proszę zaprosić. I dostałem taki opierdol tam w komentarzach za przeproszeniem, że ja powiedziałem, że Kled jest średnią postacią na topie. No i dzisiaj damy mu drugą szansę. No ja to może źle powiedziałem, ująłem słowa, bo nie jest średnią, jest dobrą postacią, ale tak nie pasuje za bardzo na tego topa.
They're all trespassers. You're just killing them fine first.
O, Talonzo jednak jest. Myślałem, że Queen przyjdzie i się bałem trochę. Co? Jak to nie, jak to nie siadło?
I got your welcome and present right here. You feel like arguing about something?
Nakrzycz na niego.
It'll make what happens later easier for you.
Dobrze. Nie, co to jest?
Ain't much I love. Only this big sky and this dumb lizard.
Ale spizgany.
So, uh, when exactly you planning on getting the hell out of here?
Zarąbisty ma te dźwięki.
You are perturbing my tranquility!
O! Jak to nie siadło? Dobra, zwrócił się, dał mi F B, kochany jest.
Well, maybe I am looking to start a fight.
No to był ten trzeci atak z tego Z W. On ma T P K? Ma.
An ally has been slain.
Są cztery ataki, dobra, muszę pamiętać o tym. Może E byłoby tam lepsze w sumie. Wtedy bym nie uciekł już. Wardzioszka trzeba zrobić.
This land was made for me.
Chociaż jej jest. I tak jej nie widać, haha, taki śmieszny żart.
Don't you run off on me! Stop! You try and run!
O!
No, no! The other way! Get back here!
No Skar sobie poszła, no. O, teraz trzeba spieprzać, bo się nie ruszamy.
My so,
Mi się tak to właśnie nie podoba, jak on spada. Znaczy jak spadnie ze Skarli i musi uciekać, to nie ucieknie. To jest właśnie problem tej postaci. Ale fakt, bije dużo w tej postaci. Jak go kogoś goni, to bije sporo. Hmm, hmm, hmm.
get over here, buddy!
No zróbmy tak. I tepeczek. Chyba pójdziemy sobie w Black Cleaverka.
Just 'cause they're our team, don't mean we can trust them.
An ally has been slain.
Jak go nie siadło, to siodło. Black Cleaverka, bo cooldown jest bardzo zależny od cooldownów. O ty gnojarzu.
Shut your hole, you dumb lizard.
You have slain an
Ale go wciągnęło w ziemię po prostu. No z ferworem. Chyba ferwor jest najlepszy, nie? Jak ktoś gra dużo Kled, może mi napisać.
Dobra, no sobie wrócimy, nie ma co zostawać. Bo i tak to się rozbije na wieży, chyba te już mnie nie będą. Dobra, to zostanę, przepuszuję to jeszcze.
Brain Weasel's probably listening for us.
An enemy has been slain.
Co on powiedział, że Weasel? Weasel to było jakieś zwierzątko małe, nie pamiętam, czy to kuna? Coś takiego. Czy... Takie małe W H T coś to jest na pewno.
Enemy has been slain.
Ile zabójstw w ogóle się na mapie dzieje? Jest Lux z M F-ką na Queen. Queen z Brandem? Ale gdzie jest Ahri na Fizza? W dżungli Eevee. To jest dobre, złożymy sobie to. I armorek jakiś od razu.
I am deep fried courage and an apple pie of
Diamant ma strasznie duże value na topie, jak wygrywacie. Możecie przepuszować szybciej, fakt, puszujecie, ale jesteśmy na takim etapie, że nawet jak chyba ta Eevee przyjdzie, to będę w stanie zabić i uciec. No ale to zależy, czy będą miała, czy będzie miał full H P talent, czy nie. Ale ten regen z Diamanta jest dobry. Po prostu na wymianach jeszcze lepiej działa. No uciekaj, klepaczka biedy, się Gragas nazywa. No teraz ślepy ten Fizz jest, no przykro. Co to jest w ogóle za czerwony Fizz? Chroma jakaś? Czekajcie, czekajcie, bo tu kamera musi być.
An enemy has been slain.
Zabił. No, z Fizzem na dłuższych wymianach to... Ja Amerykę, nie? Ale ona ma właśnie mały ręcz. Halo, lag. Jestem z powrotem. Już myślałem, że mi wywali.
Why ain't they saluting me? They should be saluting me! Salute me now!
Killing spree.
Bez szans jest ten talent po prostu. No mi się nie chce go chyba tak zabijać. Czy troszkę mi go szkoda, no ale...
Killing spree.
Were you just talking? Or is it the voices again?
No, Kled jest w sumie lane bully, nie? Jak zabiję na tym topie parę razy, to... To fakt, jest problemek. Na Eevee główna kontra to kłaść wardy przy kampach w dżungli.
Them sneaky sneaks ain't gonna sneak on us.
To jest też taka podpowiedź dla was.
No, sir!
Nie ma nawet sensu tej linii wardować, bo i tak nie będzie widzieć, chyba że kontrolką.
An ally has been slain.
You can't be lonely when the land is
Blue niby się zaraz respi, to jest chyba dziesięć sekund, nie? Coś takiego. To jest chroma do Fizza, nie? Pierwszy raz widzę z czerwonego. Do klasyk skina chroma. Po wylewie Fizzy jakiś.
Don't need a plan, long as I got this axe.
O, nie dolecę tam.
O! Rampage.
To jest jakiś bóg Fizza na tym midzie.
An ally has been slain.
Fakt, że ta pasywka jest broken, ale no.
I'm from all over. It's next to nowhere and shut the hell up.
Znaczy, nie wiem, czy taki Kled sobie poradzi z Renektonem na topie. Albo z jakąś Fiorą, albo z Riven. Taki mecz bym chciał sprawdzić, wiadomo, na innym poziomie, ale...
You think you can run? Woo, it's hard work round here.
A, do ciała lecę dalej. Myślałem, że mi się resetuje.
Glad it's mine.
O, Talonzo, chodź. Nie przez wieżę, halo, nie! Drugie W raczej, nie? Bo E w ogóle nie mamy w tej małej formie, więc pewnie W drugiej.
It's forward Admiral Major Kled.
Potem to jest mocne.
I ain't been a mister since ever.
Bo to bije procentówkę. Myślałem, że tu Ivy przyjdzie zaraz, tak jakoś mi się wydaje. Więc szybko to sfarmić i... O nie.
Then we kill them too. Ain't nobody on my
Hmm. Co ona sobie myślała? Ferwor na ośmiu. Nastakowany. Streszowałem, żeby Q nie dostać. Znaczy, <laughs> jak on recalluje. Żeby nie dostać erki od Talona. Tylko dlatego streszowałem.
Woo, good timing.
Tabi bucy. I lecimy teraz tutaj.
Yeah, they think they so clever. Brains don't win fights.
Mam T P K, ale ja bym na inne linie poszedł, bo ten top już sam sobie jest nudny.
Brains is what splatter on you.
A to na erkę poczekamy z T P kiem. Wszystkie linie wygrywają. Klepaczka biedy w lesie. No i Witro jest stiltowana już chyba jest. Niestety.
Noxus was created to train the faithful.
Kledziu, kledziu.
Oh, before I forget, what uh, rank are you exactly?
An enemy has been slain.
Nakrzycz na niego.
Kill you no more?
An ally has been slain.
I came to cut off a piece of that Noxian dream, and I ain't sharing my piece.
Hmm. No nie miałem, miałem cooldown niestety. S for you. Nice R. Trzeba pewnie jak się gra Kledem dużo, to trzeba pamiętać na T W patrzeć. Bo to się cały czas odpala, nie? Na, na minionkach.
Will you stop bitching?
An enemy has been slain.
Tepować. Dobra.
An ally has been slain.
You mocking me?
Hmm, ale mało H P. Nie wiem co ją... A Redzik ją zabił.
We'll come back so you can eat 'em later.
Szybko! Powrót na konia, szybko, szybko.
Redzik ją dobił, nie? Dostałem reda od Divi i chyba się jakoś zaaplikował. Nie wiem, skąd ja mam reda w ogóle. A Queen miała chyba reda, dobra. Jest wszystko jasne. Będę musiał przeanalizować całą sytuację. Nie wiem, która hydra jest lepsza. Piszą, że ta tutaj. Offensive, no w sumie tak. A to jest w Essential, to co, mam dwie hydry składać? Ale kto to ustawił?
Ain't nothing like having the wind on your back and blood on your face.
Idziemy do Talona. Nie grałem dużo Kledem, ktoś pytał. Tylko czy atak speed spływa na W? A, spływa, bo dostaje sto pięćdziesiąt procent. Okej, dobra. No ale to i tak chyba dwa, dwa, dwa przecinek pięć wyciąga w pewnym momencie, nie?
I don't have trouble communicating.
Czyli ten maksymalny.
Words is just treacherous bastard.
O, Talonza nie ma.
Scarl, this ain't no time for philosophizing.
Łapię ją w powietrzu. Tak.
An enemy has been slain.
Może jakieś gangersy tutaj.
This big sky,
An enemy has been slain.
Bardzo ładny gang. O, Eevee. Nie, spadnę z konia. A jeszcze jestem na koniu.
Team has destroyed a turret.
Jaki agresywny ten Fizz.
I did warn him.
Mu klepaczka biedy mu zabrała miniony dwa. A jaki Scarly Mariker? O, dziubie coś tam. Fajny jest, to kolega ma tutaj też skina właśnie, na tym brązie pięć. Mi się to podoba.
Your team has destroyed a turret.
Damn it, Scarl!
Ładny jest ten Sir Kled.
You hide my mushroom juice again?
Taki normalny Kled, tylko uzbrojony, ale to zawsze jakiś dodatek jest. No nie mam tepeczka teraz, koledzy moi. To bonusowe zdrowie do Scar się tylko, nie? Nadaje. Kled ma te swoje osiemset zawsze. Jak było na odwrót, to było lepiej? Nie, chyba nie.
Well, you the only thing I trust.
Nie, bo jest lepszy na Scarli dużo bardziej. Idziemy na dół, bo tam są wiksy jakieś.
Dominating.
Mamy hydrę, to mamy regeniki fajne już teraz.
Yeah, I like it out here.
No, Fizik tam poje przez wszystkich.
Freedom, communing with nature, killing hikers.
O!
Godlike. Legendary.
Wbite w ziemię.
Let's do it!
Double.
Hmm, czemu ich Fizz? Z sipem to <laughs> klepaczka biedy. Z simi jaja człowiek. To jest trochę smutne, że tyle Polaków jest w tym brązie pięć. No nic na to nie poradzimy.
We find 'em, tie 'em up, then they's like a piñata full of meat.
Znaczy ja staram się na to coś poradzić. Daję wam tutaj rady na różnych grach. Nie samo, że wam pokazuję, ale mówiłem, czasami to ludzie lubią źle. Talo na przykład nie gra tak super źle. Wpierw dostał wpieprz na linii, ale już nie daje się więcej zabijać, tak jak powiedzmy. Ale fakt, że po tej pierwszej śmierci tak za...
O, to dobre.
An enemy has been slain. Legendary.
Dobrze, asystę za niego dostałem.
Enemy has been slain.
No to jest stomp niestety, szkoda, bo jakby inny nie przegrywał, to może bym tego Kleda w lejcie zobaczył, jak działa.
Has destroyed a turret.
O, rybę. Nie, nie trafił. Ona sfleszowała.
Legend. Your team has destroyed a turret.
Try and understand them. Just roll, roll and
Lecę! Jeszcze nie spadłem z konia.
Killing spree.
O, Eevee. Co to za flesze były? Chciał chyba przedłużyć sobie ten Fizz, nie? W ogóle dzisiaj nagrywam, to jest środa i M S I wchodzi. Nie wiem, możecie napisać w komentarzach, czy będziecie oglądać.
Has destroyed an
Bo fajne są drużyny nawet, to sobie na warto jest obejrzeć.
I grew up mean and now I'm older.
No mogę wrócić na, na tym, na T P ku zaraz. Nice flash. <laughs> Trochę się stiltowali niestety. A to nawet nie przeze mnie, bo ten Fizz ich rozwalił, dobry jest też ten Fizz. Znaczy dobry, no gra Fizzem, oni może nie umieją grać na niego, to jest problem. Fizz, takie bany podstawowe brązie, które musicie zrobić, to jest na pewno moim zdaniem Yasuo, bo na to się ciężko gra.
An enemy has been slain.
Bo to wystarczy, że autoatakuje, jak dwa itemy kupię i zabije was pewnie wszystkich. To jest taki jeden ban. Dariusz na topie też na pewno może wysnowballować. Nam idzie to pewnie jakieś Fizzy, Anki. Są takie czempiony, które są w stanie pozabijać wszystkich same. Jolo, gdzie wy uciekacie?
Sky's my roof, the open plains are my bed, and this blizzard is the only company I...
Zabawa przecież.
Legendary. Double.
O kurde, spadłem no. O, nie ma sensu się bić chyba. Czemu to naładować, ale to się godziny ładuje. Długość to strasznie ładuje. Swoje zrobiłem, nie? Powrót do bazy, na konia.
Then we make them tell us where they came from.
A mam maestrę? Nie mam. Smutek. Klepaczka biedy dwa zero jeden.
You ready, Skull? This day's gonna require some mind-blowing wit.
Idę do zadupczyć. Coś jeszcze do Sedera. Ten nowy item mnie ciekawi. Znaczy nowy. Ten stary item, ale zbufany. Nie pamiętam, jak się nazywa. Ten taki, co zamienia damage, jaki dostaniecie, na dotę, nie?
Let's get some new problems.
Że broni przed nukami, żeby być znukowanym. Na przykład ulti Syndry to nie dostaniecie cały od razu damage, tylko on to w dotę przemieni, że na przykład możecie jeszcze w lifestealować. I to może być dobre na takich bruiserach i tankach, a Kled jest takim bruiserem oczywiście. To jest taki Renekton.
Rampage.
Dla mnie to jest... No nie, nie bijcie mnie za to, ale dla mnie to jest trochę gorszy Renekton takich.
I know someone is trying to sneak up on us.
Ta erka jest niby fajna, można playsy robić, ale no... To widzą przeciwnicy, nie?
And this here's
No, trochę nie, nie, nie pojechałem tak jak chciałem. Chciałem naokoło iść. Myślałem, że naokoło pójdzie.
No more of that! You're upsetting the invisible badgers! Woo! No, sir! I ain't gonna kill you and feed you to my lizard. Them's just malicious rumors. I figure I'll help you kill them.
Krzycz na nich.
It'll make what happens later easier. But you do real.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Zajebisty jest ten dźwięk.
Enemy has been slain.
Well, just 'cause you're a
Enemy double.
Branderino!
hallucination and I don't speak lizard, don't mean I can't understand.
You have slain an enemy.
Iwelino!
Double kill.
Miniony zabił.
Usually I find conversation boring and you...
Na krzyż, krzycz na nich, krzycz.
You remind me.
E, tak, nie, nie chcę się nic robić już za bardzo.
So, uh, when exactly you planning on getting the hell out of here? I figure I'll help you kill him. Before I kill you. Don't worry.
Świetny gameplay z Kleda, poradnik oczywiście. No nic nie przetestowałem, co chciałem. O, Fizz. O Jezu, ale zgwałcony.
Your team has destroyed an inhibitor. Killing spree.
Idziemy w tą. O!
What are you worrying about? I already fed you half of what's due.
No proszę mnie nie bić.
Has destroyed a turret.
No nie zrzucajcie mnie z konia.
Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
<laughs> Ta jest biedna, nie umie mnie trafić.
No, sir. I ain't gonna kill you.
<laughs> Super, naprawdę. Super jest ten Kled. Ten dźwięk jest świetny. Nie wiem, czy go normalny Kled też ma. Sorry, że taka nudna gra, ale no... Myślałem, że będzie coś ciekawszego. No, na tych brązach to niestety. Znaczy wy lubicie takie brązy, mi się nie podobają, bo ja się w nich dużo nie nauczę. Jedynie postacie jakimś, którymi nie grałem dużo. No, ale na tym Kledzie to się nic nie dowiedziałem. Ale on jest... No jest mocny, skubany mały, nie? Tylko pewnie ma matchupy takie słabsze i gorsze i też...
Nie wiem. A co on ma tak za bardzo robić? No rzucić, musisz rzucić tą merkę, tylko ciężko rzucić dobrą merkę na Kledzie, moje takie zdanie jest. Midem można fajnie. Fakt, że na przykład wygrało się teamfight pod naszą bazą i ulti Kled, to ulti Kled jest na C D R-ze praktycznie, nie? Ale jakby nie było, to można w, naprawdę w parę sekund, bo się zasięg zwiększa na, na szesnastym poziomie, nie? Na max levelu to jest prawie do połowy, do połowy gdzieś chyba, do połowy mapy możecie, nie? Z jednego inhibitora na połowę rzeki możecie dojść, więc ciekawa postać. Ale no, moim zdaniem taki pod bruiserów to Renekton jest chyba lepszy od niego. No ale nic, pewnie mnie znowu spizgacie w komentarzach. Mi się podoba, fajna gierka, śmieszna. Tylko jest mocne. Mocne jest to, że nie, nie ma many, nie? Czyli jak te Rivenki, Renekton i tak dalej. A w tym odcinku to wszystko, zapraszam kolejne, trzymajcie się, cześć, hej!